Tirana komu? Albański, bez filtra, od samego ambasadora, pod wódeczkę najlepsze. Zupełnie jak nasze niegdysiejsze sporty. Przypominają stare czasy.
Ale chyba nie chcesz powiedzieć stare, dobre czasy, nie?
Wiesz co, Stefan, ci powiem? Dobre czasy były wtedy, jak byliśmy młodzi. Pamiętasz te zapachy, te kolory?
Chyba masz na myśli kolory szturmówek, co?
Pierdolicie Hipolicie. Nikt mi nie wmówi, że kola jest lepsza od naszej starej oranżady. Tej, wiecie, w tym, no... O.
Przecież to był syf. Normalna woda gazowana z farbką. To bardziej jebało wątrobę niż 30 lat picia wody. Oni nas specjalnie tym poili, żebyśmy nie doczekali emerytury. I co, kurwa? Pojebało cię, Gratkowski?
A ty, Nikodemie, co ty o tym myślisz? Ty za komuny to co? <laughs> Maturę robiłeś, co?
Cośmy narozrabiali, to nikt nam nie odbierze. Byłem biedny, ale wszyscy byli biedni, to mi to nie przeszkadzało. A teraz dookoła tyle bogactwa, a ja dalej jestem biedny.
Ty też pierdolisz, Nikoś, chociaż akurat ciebie lubię.
Wie pan co, doktorze? W tym, co pan mówi, jest sens.
Ale ty, kurwa, Kropiel, zamknij się! Jaki ty byłeś biedny, jak twój ojciec miał komis w Kielcach?
Grzesiek, jak tak można naszego kochanego ministra?
A kto donosił w internacie do strażników? A kto Annie Walentynowicz zajebał gumę do żucia balonową?
Spiłeś się, Graczyk!
Się kurwa licz ze słowami.
A co mi kurwa zrobisz, co? Zastrzelisz mnie? A przecież nawet strzelać nie umiesz, choć zrobili cię ministrem służb specjalnych. A ja po handlu zagranicznym i co? Zrobiliście mnie głównym celnikiem, tak? Wstydzicie się, że mam kwalifikacje, tak? A kto u nas rządzi armią? Nauczyciel WF-u! A kto jest ministrem skarbu? Kto?
Ja nie wiem.
Technik mechanik! A kto zdrowia? Dentysta! A ja z trzema językami. Rumuński perfekt! Do urzędu ceł, tak? Oj, koledzy! Koledzy! Jeszcze kiedyś będę premierem!
A ty kurwa zapomniałeś, jak byłeś ministrem komunikacji, co? Co się pociągi powypierdalały, jak zreformowałeś rozkład jazdy? Kurwa, daj się jak psa!
Jeszcze po jednym, panowie! Ja na trzeźwo jeszcze nigdy w zająca nie trafiłem, a po pijaku zawsze.
Nie martw się, Grzesiu. Plotki chodzą, że masz być ministrem kultury.
Pierdolę. Całkowicie nierozwojowy minister.
Dlaczego? Całkiem przyjemnie, jak wejdziemy do Unii.
Ministerstwo braku kultury. Co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal. Kolorowy karmarko,
Pierdolony koguciku!